Obiecywałem, chcę Wam pokazać, jak zbudować w domu elektroskop. Elektroskop to jest takie urządzenie, dzięki któremu możemy wykrywać czy badać siły elektrostatyczne, oddziaływanie ładunków. No więc taki elektroskop, który sobie zbudowałem, stoi tutaj przede mną. No i teraz zaczniemy od tego, że pokażę, jak on działa. Mam tutaj wełniany szalik i mam też długopis plastikowy. Pocieram tym plastikowym długopisem o szalik i zbliżał koniec tego długopisu tutaj do tego drutu. Zobaczcie, co się dzieje. Nie muszę tego wcale dotykać. Te listki się rozchylają, prawda? Nie dotykam tego drucika. O, no i właśnie taką zabawkę chcę Wam teraz przedstawić. Od razu uprzedzając, że w sprzedaży są różne długopisy i nie każdy plastikowy długopis będzie działał równie dobrze, więc trzeba popróbować kilka, których się ma w domu. Pokażę Wam teraz, z czego taki elektroskop można zbudować. Ja swój zbudowałem z buteleczki po lekach, ale oczywiście nie każdy ma pod ręką taką buteleczkę, więc lepiej jest wybrać coś, co każdy ma pod ręką. No oczywiście można to zrobić z butelki po wodzie mineralnej, nie ma żadnego problemu. Trzeba tylko zedrzeć etykietę, tak żeby ona była przezroczysta, ale myślałem sobie, że na obudowę elektroskopu może nieźle pasować słoik po Nutelli. Nutellę, mam nadzieję, każdy zna. Praktycznie może to być każdy słoik, który ma plastikową nakrętkę i dlaczego ona musi być plastikowa, to się zaraz okaże. Oprócz tego potrzebny jest spinacz. No, taki duży spinacz biurowy. Duży. Można powiedzieć, że im większy, tym lepszy. No ale to też jest do znalezienia gdzieś. Materiałów potrzebna jest też folia, cienka folia aluminiowa do pieczenia, do kupienia w każdym sklepie z artykułami gospodarstwa domowego. No i potrzebny będzie też, za chwilę wyjaśni się dlaczego, kawałek rurki do napojów. Oprócz tego narzędzia, nożyczki, ponieważ będziemy coś wycinać, więc do tego oczywiście niezbędne są nożyczki. Przyda się pineska, będziemy coś przekłuwać, więc przyda się pineska. Przydadzą się obcęgi, za chwilę wytłumaczę dlaczego. No i potrzebne będzie, albo przyda się w każdym razie, przyda się też gwóźdź, taki z tych większych. No i teraz niezbędnie potrzebna będzie także pomoc osoby dorosłej, dlatego że po pierwsze to, co musimy zrobić, to musimy rozgiąć ten spinacz. No, do rozgięcia tego spinacza można wykorzystać obcęgi, można to zrobić w palcach. Nie musi być idealnie równy. Z jednej strony można pozostawić taką zgiętą część.
No ale jakoś trzeba go wyprostować. No i teraz chodzi o to, żeby tym spinaczem zrobić otwór w środku pokrywki. No, ten spinacz będzie przechodził przez pokrywkę. No i ten otwór najprościej zrobić w ten sposób, że rozgrzać, trzymając drugi koniec spinacza obcęgami, rozgrzać go nad gazem i po prostu przedziurawić pokrywkę mniej więcej w środku. I to jest ta część, w której będziecie potrzebować pomocy dorosłych. Ten otwór musi być troszeczkę większy, ale nie za duży, zaraz się też okaże dlaczego, zaraz wytłumaczę dlaczego, niż ten średnica drutu, z którego zrobiony jest spinacz. Dlatego uważajcie, żeby nie zrobić go za dużego, dlatego że wtedy zepsujemy pokrywkę, a o plastikowe pokrywki nie jest łatwo. Dobrze, to ja idę teraz do kuchni i będę w tej kuchni przekłuwał pokrywkę, a kiedy skończę, wrócę i będziemy zajmować się konstrukcją elektroskopu dalej. Jestem z powrotem, zrobiłem dziurę rzeczywiście w tym, nawet większą chyba niż chciałem. Teraz ten zgięty spinacz, czy rozgięty spinacz zdjąłem tutaj na końcu, od tej strony, którą zostawiłem, tak żeby powstała taka literka L. Jak to pokazać, żeby było widać? O, tak pewnie widać tutaj na tle tej kartki papieru. No i chcę to teraz przełożyć. Kłopot jest tylko taki, że dziura jest tak duża, że to jest niestabilne. Nawet gdyby była wąska, to też, ponieważ pokrywka jest bardzo cienka, to ten drut nie trzymałby się tego równo. No więc trzeba coś wymyśleć i ponieważ okazało się, że pokrywka od Nutelli od spodu ma taki krążek tekturowy, ja spróbuję z tego krążka wyciąć kawałek tekturowy prostokąt i zwinąć go w rurkę, tak żeby zablokować drut w tym otworze. Udało się. Wyciąłem z tego kartonu, z tej podkładki pod przykrywkę taki kawałek, taki prostokąt. Następnie wyciąłem jeszcze mniejszą część, zwinąłem ją w rurkę. No i popatrzcie, wcisnąłem tą rurkę do tego otworu. Ten karton jest sztywny, to bardzo dobrze. No i rezultat jest teraz taki, że jeżeli przez to ten otwór, który pozostał, przecisnę drut, to ten drut się zupełnie dobrze trzyma. Gdyby ktoś chciał to jeszcze poprawić, no to oczywiście może tutaj kapnąć odrobiną kleju. To na pewno nie zaszkodzi. No dobrze, no to teraz pozostaje tylko z drugiej strony wygiąć ten drut w taką literkę U, zrobić taki haczyk po prostu na nim. No do tego pewnie przydadzą się jeszcze raz obcęgi. O, tak, żebyśmy tutaj z drugiej strony mieli taki haczyk. Nie wiem, czy ten haczyk jest teraz widoczny, czy nie. To się wszystko trochę kręci.
O, taki haczyk. Bardzo dobrze. No i to, jeśli chodzi o budowę naszej obudowy, jest już wszystko. Ach, nie wykorzystałem tej plastikowej rurki. No ona miała pełnić rolę taką samą jak ten kartonowy usztywniacz, tak? Ale ja myślę, że kartonowy usztywniacz się okazał być skuteczniejszy. No to teraz to, co muszę zrobić, to chcę wyciąć z tej folii aluminiowej dwa niezbyt długie i niezbyt szerokie paski. Czyli najpierw wycinam z nich, tej folii wycinam prostokąt, a potem z tego prostokąta wycinam dwa paski tej samej długości, no i szerokości powiedzmy pół centymetra, może troszeczkę więcej. To wszystko można doskonale robić, jak to się mówi, na oko. Dobrze, mam te dwa paski. Tu jest jeden taki pasek, tu jest drugi. Zaraz pokażę drugi. O, tu jest drugi pasek. I teraz <clears throat> będę je chciał nałożyć na ten haczyk, ale żeby mi się lepiej nakładało, to ja przekłuję je na końcu po prostu pineską. Zrobię już jakiś otwór, tak, żeby nie trzeba było wpychać na siłę tego drutu. W ten sposób będzie mi łatwiej je nałożyć. No bo to, co teraz chcę zrobić, jeszcze użyję tej pineski, bo mi się podarło akurat w czasie tej operacji, więc muszę zrobić nowy pasek. Jak widać, ta folia jest bardzo delikatna, więc trzeba uważać. Wymaga to zręcznych rąk. Jeszcze raz przekłuwam tą folię i spróbuję jeszcze raz ten pasek tutaj, ten otwór poszerzyć, ale tak, żeby nie rozerwać tego paska. I teraz delikatnie zdjąć go z tej pineski. Może nie być proste, ale może się udać. Już udało się. To samo zrobimy z drugim, to znaczy jeszcze raz nałożę ten pasek na pineskę, tak żeby otwór się poszerzył. O, teraz będziemy to delikatnie składać. No i teraz po prostu jeden po drugim ten pasek trzeba ostrożnie i delikatnie nałożyć na haczyk, który żeśmy zrobili, prawda? Tak, żeby się ten pasek nam nie zerwał. No, to jest dla mnie wyzwanie, szczerze mówiąc, bo ja mam słabe oczy i grube palce, ale mam nadzieję, że się uda. No, pierwsze podejście nie było do końca udane. Próbujemy drugi raz. Dobrze, pierwszy pasek się udało nałożyć. Trzeba go delikatnie wyprostować, żeby się nam tutaj na tym haczyku nie klinował. Jeżeli się przy okazji ta folia trochę zemnie z tej strony, to nie ma to żadnego znaczenia. Ponieważ mi to nakładanie to trochę zabiera, to ja po prostu wyłączę na chwilę nagrywanie, a potem nałożę i pokażę, jak to wygląda. Udało mi się, nałożyłem oba paski. Widać tutaj, prawda? No, trzeba trochę popracować nad tym, żeby one wisiały swobodnie i równolegle obok siebie, nie klinowały się. No i oczywiście tutaj przepuszczając więcej albo mniej tego drutu, mogę doprowadzić do tego, że tutaj to, co wisi pod spodem, jest dłuższe lub krótsze. No i to jest w zasadzie już wszystko. Teraz spokojnie wkładam to na pokrywkę na słoik i kręcąc słoikiem, a nie pokrywką, zakręcam I mój elektroskop jest gotowy. Teraz zobaczymy, czy będzie działać. No dobrze, spróbujmy. Ustawiłem elektroskop tutaj przede mną. Mam wełniany szalik. To wełniany szalik jest tu kluczowy, podobnie jak odpowiedni, wykonany z odpowiedniego plastiku długopis. No, pocieram tym długopisem, no i zaraz zobaczymy, czy udało nam się zbudować elektroskop. O, widzicie, listki się rozchylają. Listki się rozchylają. Zaraz zobaczymy, co będzie, jak dotknę. A, rozchyliły się i nie opadają. O, opadły. Teraz rozchyliły się i nie opadają, a dotknę palcem, opadły. Rozładowałem urządzenie. Jeszcze raz, zbliżam tylko. O, jak oddalam, to opadają. A jak dotknę tym potartym długopisem o drut, to pozostaną, chyba że dotknę palcem i wtedy powrócą z powrotem padną w dół. Więc życzę Wam wiele radości przy budowaniu elektroskopu i przy wykonywaniu tych doświadczeń.